Przecież masz swój. Co? O jacie! Czy naprawdę ten gigantyczny piernikowy domek należy do mnie? To niesamowite! O takim prezencie można tylko marzyć. Rewelacja! Z chęcią spróbuję tego słodkiego serduszka. Jakie delikatne i mięciutkie ciasteczko. Ekstra. A to bita śmietana, tak? Ojej, jaka słodka! Tylko mi nie mówcie, że te czerwone lampeczki są zrobione z czekolady. O rany, to jest fantastyczne! A jeszcze nawet nie spróbowałam domku. Szczerze mówiąc, już się objadłam. To zakłócił spokój piernikowemu ludzikowi! Ratunku, pomocy! Piernik mnie goni! Proszę, nie rób nam krzywdy! Niech nikt nie waży się jeść mojego domku! To nie ja!